Kontenery na drzewo to jedna z nowości w D L C Platinum do Farminga dwadzieścia dwa. Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Czarny Pan. W tym odcinku opowiem Wam wszystko, co musicie wiedzieć na temat kontenerów, które się pojawiły do Platinum D L C. Moi drodzy, obejrzyjcie ten film do końca, dlatego że on zmieni najprawdopodobniej Wasze postrzeganie całego tego D L C, a na pewno konsolowcy się ucieszą. Dlaczego? Nie przedłużając, zaczynamy ten film. Moi drodzy, zacznijmy sobie od sklepu w takim razie. Gdy wejdziemy sobie tutaj, znajdziemy, moi drodzy, coś takiego, co nazywa się kontener. Popatrzcie, on jest prawie na samym końcu tutaj. Jeszcze kawałeczek. O właśnie, kontener. Występuje on w trzech rozmiarach. Największy dwanaście metrów, najmniejszy sześć metrów i średni dziewięć metrów. Możemy do tego dołożyć sobie różnego rodzaju wzorki albo zmienić kolorki. Wszystko według naszych potrzeb i upodobań. Ja wziąłem sobie tutaj najmniejszy kontener, czyli ten na sześciometrowe kłody i prezentuje się on właśnie w ten sposób. Jak widzicie, jest on w takim ładnym, granatowym kolorze. Żeby tutaj cokolwiek można było zrobić, to trzeba do niego załadować drewno oraz załadować cały kontener na lawetę. Zacznę od tego drugiego, czyli załaduję kontener na lawetę. Nie ma znaczenia, czy najpierw załadujecie drewno, czy najpierw załadujecie kontener. Trzeba załadować drewno do kontenera i kontener na lawetę. Tylko tyle i aż tyle, kolejność nie ma znaczenia. Do ładowania kontenera można użyć na przykład tego wózka widłowego Manitou. Oczywiście testowałem to na pustym kontenerze i to będzie działać, natomiast do jakichś większych, pełnych kontenerów na pewno też można użyć ładowarki tego typu wraz z odpowiednimi widłami. Już Wam je pokażę. O, myślę, że na przykład coś takiego widły do palet powinny zadziałać. Także to Wy sobie już tutaj ustalacie, co byście chcieli. O, to są widły, którymi jak najbardziej kontener będziecie mogli załadować. Zobaczcie, mamy tutaj mały wzór albo szerokie, czyli to jest do palet, a to jest do kontenerów. Także oczywiście Volvem też to załadujecie. Ja sobie wykorzystam akurat tym razem Manitou. Wystarczy podjechać i po prostu załadować. Nie testowałem, czy można załadować, wiecie co, ten kontener pełny właśnie tym widlakiem, czy można załadować też duży kontener tym widlakiem. Natomiast ja Wam oczywiście polecam używanie Volvo, no ale z racji tego, że chciałem przetestować, czy po prostu da się załadować widlakiem, no to to zrobiłem. Czy trzeba jakoś specjalnie tutaj to ustawiać? Moi drodzy, nie. Kontener automatycznie ustawi się na lawecie w taki sposób, że będzie do niej przytwierdzony. Widzieliście? Jeżeli nie widzieliście, to cofnijcie. Kontener delikatnie przeskoczył i ustawił się idealnie. Jeżeli natomiast zrobicie dwa razy dłuższy kontener, to ta laweta delikatnie się rozsunie, więc możecie sprawdzić sobie coś takiego. Czy w tym momencie ja będę w stanie rozsunąć tą lawetę? Nie, moi drodzy, nie będę w stanie. Teraz już z lawetą nie zrobię nic, dlatego że została, kontener został automatycznie dopasowany do lawety. No to teraz załadujmy drewno do tego kontenera. Przede wszystkim, żeby załadować drewno, trzeba do niego podejść i otworzyć drzwiczki.
No, chodźcie, otwieramy drzwiczki, klawisz R, drzwiczki zostały otwarte. Teraz można będzie ładować drewno do kontenera. Pewnie się zastanawiacie, jak to zrobić. No to moi drodzy, popatrzcie. Oczywiście wykorzystam do tego ładowarkę za chwilę, ale najpierw pokażę wam, o co w ogóle tutaj chodzi. Wezmę sobie taki świerk. Oj, czekajcie, żebym nie rozwalił. Korzystam teraz z super siły, jakby ktoś pytał. No i popatrzcie, gdy ja sobie tu podejdę, to po prostu tutaj jest autoload. Serio, moi drodzy, tu jest autoload. No to teraz podejdźmy, pokażę wam, jak to będzie wyglądało z perspektywy ładowarki, bo podejrzewam, że nie każdy z was będzie używał tutaj autoloadu do tego. Tylko czekajcie, muszę oczywiście nauczyć się obsługiwać to duże ustrojstwo. Ok, także załaduję dla Was e, za pomocą tej ładowarki przynajmniej jeden raz. Potem może jeszcze zrobimy sobie kilka eksperymentów już za pomocą super siły, dlatego że będę chciał Wam pokazać po prostu, jak to działa, jak z tego można korzystać. Teraz muszę się, o, nie tak, tak, dobra, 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 bierzemy, super, no i zaraz będę, zaraz będę tu, wiecie co, ładował. Mam nadzieję, że mi się uda trochę tego chwycić. Bo kurde, ja nie jestem, wiecie co, żadnym specjalistą w ładowaniu drewna za pomocą tego high lifta. Przyznam szczerze, chyba pierwszy raz dopiero będę z tego korzystał. E, ale to nic, obniżamy w takim razie teraz. Jedziemy, czekajcie, nie mogę obniżyć. O, odwrócę sobie tak. Tak jest i teraz zaciskamy, zaciskamy. Ile tutaj wziąłem? Trzy, trzy kłody. Nie jest to może jakoś bardzo dużo, ale wystarczająco, żeby nie narzekać. Dobra, weźmy sobie trzy kłody. No i jedziemy w takim razie. Oczywiście, jeżeli jesteście bardziej doświadczeni tutaj w ładowaniu, to nie będziecie mieć z tym żadnych problemów. No i co teraz? Popatrzcie, ja sobie podjadę w to miejsce i nawet nie muszę się specjalnie wysilać, tylko po prostu wystarczy, że umieszczę te kłody gdzieś w okolicy kontenera. Opuszczę sobie delikatnie, czekajcie troszkę. O, i zobaczcie, że te kłody automatycznie tam się ładują, automatycznie one znikają w kontenerze. Także moi drodzy, mamy oficjalny autoload do drzewa, który będzie działał na konsolę. Mówię oficjalny autoload, dlatego że jest to oczywiście kontener, jest to wymysł Giant Software, nie jest to żaden mod, jest to część Platinum D L C, więc moi drodzy, pierwszy autoload tak naprawdę na konsolę do drzewa. Tak to trzeba tutaj nazwać. Ja sobie spróbuję złapać jeszcze jakieś belki. Mam nadzieję, że mi się uda tutaj. Okej, wezmę sobie jeszcze trzy, spróbuję podjechać, wiecie co teraz, tak troszkę z drugiej strony, no i pokażę wam, pokażę wam, dlatego że ja bardzo się bałem ładowania tutaj do tego właśnie, do tego właśnie kontenera. Naprawdę ba-, bałem się tego, myślałem, że będzie trzeba jakoś celować. Nie spodziewałem się, przyznam szczerze, że Giant Software, e, przygotuje dla nas autoload. Więc tak, konsolowcy, możecie się ucieszyć, mamy tutaj, moi drodzy, autoload do drewna. No ale dobra, Teraz zobaczmy sobie w takim razie, co się stanie, gdy będę chciał tutaj zamontować belę, balę drewna, która będzie dłuższa niż, popatrzcie, to spowoduje obniżenie ceny sprzedaży. Załadowana kłoda ma niepoprawną długość dla tego kontenera. Jak widzicie, załadowało się, ale my dostaniemy mniejszą cenę. Także jak widzicie, jesteśmy w stanie załadować e, dłuższą część. Ok, nie mogę wyciąć tego drzewa, no ciekawe. Nie? Dobra, moi drodzy, to popatrzcie, tu mam jeszcze taki dwumetrowy kawałek brzozy. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Zobaczcie sobie teraz. Gdy podejdę, tak, mamy ten sam komunikat, czyli wniosek z tego taki, jeżeli chcemy ładować tutaj drewno, to przede wszystkim zwracajcie sobie uwagę na długość, moi drodzy, długość tych właśnie kłód drewnianych. Dlatego, że jeżeli macie sześciometrowy kontener, no to po prostu ładujcie sześciometrowe bele. Jeżeli załadujecie mniejsze, to oczywiście zostanie Wam obniżona tutaj cena sprzedaży. Także tego chyba nie chcecie. Jeżeli nie chcecie mieć obniżonej ceny sprzedaży, to po prostu ładujcie sobie taki rozmiar, jaki jest tutaj potrzebny. Dobra, powiem Wam tak. E, ładowanie za pomocą super siły jest proste, to już naprawdę jest bardzo, bardzo pros-, prościutkie. Ciekawe, czy jeszcze będę w stanie coś tutaj zmieścić. Natomiast, e, ładowanie w jakikolwiek inny sposób również jest proste. Zobaczcie, jest pełno, kontener jest zapchany, także nic więcej już tutaj nie włożymy. No to skoro tak, to należy zamknąć sobie te drzwiczki, no i jechać sprzedać właśnie kontener. Gdzie można sprzedać kontener? Oto jest pytanie. Zobaczcie, mamy dwadzieścia jeden tysięcy siedemset litrów, czyli kontener jest pełny. Nie musimy się tutaj, moi drodzy, martwić o pasy transportowe, dlatego że one tutaj no, nie mają większego znaczenia. Nasz kontener jest przytwierdzony do naszej, e, tutaj platformy, do naszej, do naszej tutaj lawety, więc nic złego się absolutnie nie stanie. O kurde, ale wymusił pierwszeństwo ten czerwony zbój, no ale to nic. Teraz powstaje pytanie, co z tym kontenerem można zrobić? Czy można rozładować drewno z kontenera? Nie. Drewna z kontenera rozładować nie można. My to drewno z kontenerem całe musimy sobie sprzedać. Właśnie jadę w miejsce, e, w którym możemy sobie sprzedawać to drewno z kontenerem. Z kontenerem. Celowo mówię z kontenerem, dlatego że ten kontener też będziemy sprzedawać i jest napisane tutaj, że tutaj mówię oczywiście o poradniku do tej gry, że dostaniemy również zwrot pieniędzy za kontener. Czyli można powiedzieć, że kontener to jest taka inwestycja, e, która zostanie tak naprawdę nam zwrócona za jakiś czas, także jedziemy sobie, mam nadzieję, że on nie skręci w lewo. Jedziemy sobie, moi drodzy, na północ mapy. E, już Wam pokażę, gdzie dokładnie. W to miejsce, to jest magazyn kontenerów, dlatego że tutaj musimy się dostać. No i zaraz Wam pokażę, jak wygląda sprzedaż tego właśnie ustrojstwa. E, transport kontenerów może odbywać się również pociągiem. Jest specjalny wagon, na który można załadować sobie kontenery, natomiast oczywiście ładunek, e, załadowanie odbywa się dokładnie tak samo, jak Wam to pokazałem. No to popatrzcie, dojedziemy sobie tutaj i uwaga, trzydzieści trzy pięćset sześć euro dostałem za mały kontener. Weźcie również pod uwagę jedną rzecz, że ja tutaj grałem sobie na, uwaga, trudnościach gospodarczych normalnych. To oznacza, że na łatwym zarobicie sporo więcej. Czy to się opłaca? Moim zdaniem może się opłacać, a na pewno jest bardzo ciekawą nowością tutaj do Farminga dwadzieścia dwa, więc myślę, że warto spróbować sprzedawać drewno w kontenerach. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, jak wam się podoba. Ja uważam, że jest to bardzo ciekawa nowość i na pewno ogromne ułatwienie dla wszystkich graczy, którzy po prostu cenią sobie autoload. Moi drodzy, w takim razie jeszcze wam jedną rzecz szybciutko pokażę. Dogonimy, mam nadzieję, ten pociąg? Dogonimy. Tutaj jest, moi drodzy, platforma. Zobaczcie sobie, to właśnie na tej platformie możemy wozić kontenery, moi drodzy. O, to właśnie na tej platformie możemy wozić kontenery przy pomocy pociągu. Trzymajcie się w takim razie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!